Cześć, z tej strony PKM. Witam was w drugiej części top 5 najgorszych filmów animowanych.
Just hold your breath a second. This isn't gonna hurt.
W pierwszej części spojrzeliśmy na Joshua and the Promised Land oraz The Little Panda Fighter. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, zapraszam beczka śmiechu.
Yeah, I know all about it. We can go down there, but first, take care of something.
Przypominam też o konkursie na moim kanale.
Come on.
Dzisiaj mam dla was kolejne dwa filmy, przy których produkcji na pewno nie były
The aliens thought that pie's an enemy ship. They became distraught. It was not pretty. There was cherry pie goo everywhere.
obecne nielegalne substancje.
Became distraught.
Przedstawię wam miejsce trzecie, Spider's Web, A Pig's Tale. Tytuł, który w ogóle nie ma sensu. Sieć pająka, historia świni. Znaczy, są w nim pająki, ale jest również wąż z telefonem komórkowym, który gra równie istotną rolę, więc dlaczego pająki, a nie on? Cóż, to nie pierwszy raz, kiedy zapytamy dlaczego. Odnoszę wrażenie, że produkcja tego filmu wyglądała mniej więcej tak.
Rise and shine, everyone!
Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine.
Gdzie to ja? A, tak. Nasz film zaczyna się na farmie. Zwierzęta zdają się modlić?
Walter, honey, hurry up. We shouldn't be late. I'm thankful
For what, Walt?
for everything. <laughs>
Nie wiem, czemu wam tak do śmiechu, i tak nie macie dusz. W każdym razie dowiadujemy się, że Walt jest kłamcą.
Too am thankful for everything.
Na dodatek kiepskim. Zamiast powiedzieć po prostu, że zrobił to ktoś inny, wymyślał jakieś dziwne historie.
Here's what happened. Beneath falling leaves, the pie was vulnerable to pie-loving thieves.
Na przykład kiedy zjadł ciasto. Okej, jego historia brzmi tak. Przylecieli kosmici,
From out of the sky, UFO, that pie's an enemy ship.
zobaczyli ciasto,
They became distraught.
przestraszyli się go i je zniszczyli.
It was not pretty. There was cherry pie goo everywhere.
How do you know it was a cherry pie?
Huh? Well, you must have told me.
Z jakiegoś powodu jeden z koni, zamiast powiedzieć: młody,
What a great imagination, Tiffany.
Pierdolisz.
przeprowadzę jakieś analizy zdarzeń.
So, we are presented with two conflicting versions of what happened. One provided by Walter Pembroke III, a pedigreed pig.
Zastanawiacie się pewnie, o czym do cholery jest ten film. Zazwyczaj w końcu pojawia się jakiś problem, który wyrywa naszą postać z codziennej rutyny.
Walt, I worry about your future.
Jednak tutaj, jak na razie mam jakąś sklejkę dziwnych historii. Cóż, w końcu pojawia się ten wąż, o którym wcześniej mówiłem. Przekonuje on Walta, żeby z nim wyjechał, jako że jego talent się tu marnuje. A on oczywiście się zgadza. Walt, ty idioto, bardziej symbolicznie już chyba być nie może.
But they're my friend. Out of trouble.
I o co chodzi z tymi pająkami?
I don't know.
Skąd one dokładnie zwisają?
W każdym razie Walt pyta się matkę o zgodę.
Going on. Mom, we're going to Viperwood. Viperwood? Honey, that's awfully far.
I pozwala mu.
Tiffany is going to chaperone.
Tak po prostu.
Oh, well, if Tiffany is...
Walt więc wyrusza z wężem. Zatrzymują się w motelu, gdzie wnuczka kosmitki utknęła na dachu.
Lucy, it's dinner time. No.
Dinner time? Obiad? Jest środek nocy. Coś przegapiłem? Walt i wąż widzą to i decydują się im pomóc, spychając ją z dachu.
Welcome to the two-star motel. Pretty swank, huh?
Choć tak naprawdę nie jestem pewien, co dokładnie się stało.
Used to living in luxury.
Obejrzyjcie tą scenę.
No. Get off this roof! It'll be okay. Lucy, thank you so.
Co dokładnie się stało? W jednym momencie jest na dachu, za chwilę wylatuje w powietrze. Oh.
Come in.
Thank you.
Ach, nieważne.
That's very kind.
Zatrzymują się u nich na noc. W ich pokoju jest telewizor, którego mają nie włączać.
Don't turn that TV on. <laughs>
Właścicielka, zamiast wyjaśnić dlaczego, po prostu się śmieje.
Good. Well then, good night.
Okej, zgadnijcie, dlaczego mają go nie włączać.
I thought she'd never leave.
Jesteście gotowi?
Gerard, we promised not to turn the TV on.
Nie jesteście. Dlatego, że jest to potwór, który zniszczy cały dom, jeżeli się go włączy.
Hey, what's going on? This is the best part.
Po pierwsze, dlaczego im nie powiedziałaś? Po drugie, dlaczego trzymasz to w domu?
Calm down. What? The house is collapsing!
This place is a madhouse. Let's go.
No, Gerard, we've caused this mess. We can't...
Walt, wąż i pająki dają nogę z miejsca zdarzenia. Następnie kradną paliwo, pompując je, kiedy wąż płaci.
You will get caught and end up in jail.
Tak. Ochroniarze próbują ich złapać. Powiedziałem złapać? Przepraszam, miałem na myśli wysadzić w powietrze.
Whoa.
Okej, będę się streszczał. Jeżeli poświęcę mu więcej czasu, to cały mózg mi wyparuje. Walt w końcu dostaje się do Viperwood, gdzie bierze udział w bezsensownych programach.
I look so forward to Don't fly, but pig blue sky. Fishy, fishy, fishies in the bright blue sky. It's kind of hard to understand the pig.
He's just warming up.
Okazuje się jednak, że jest do niczego.
Enunciate, Walt.
Tak właściwie to dlaczego ten wąż myślał, że ma talent? Nic takiego nie zrobił.
Uh-huh, the snake just...
Skoro Walt nie może zrobić kariery, nie ma z niego pożytku. Jaki więc czeka go los?
Whoa! My barn Roots. I'm from the barnyard. Yard roots. I'm from the barnyard.
Tak to się skończyło. Możemy po prostu uznać, że tak to się skończyło? Och, no dobra. Ponieważ wąż, jak mu tam, nie miał z niego pożytku, uznał, że przerobi go na kiełbasę.
Made one promise to Walt's mum that I would protect her baby, and I keep my promises.
I ja go nie winię. Jednak jakimś cudem Walt ucieka. Oto cała scena, nic nie wyciąłem.
Interfering in Walt's career.
Tutaj, jak widzimy, Walt oczekuje na bycie zmielonym. Następnie jest kilkuminutowa pogawędka, którą tylko przyspieszę.
Walt, stop rotting and start squirming.
Tutaj znów Walt, jego sytuacja się nie zmieniła.
Fall out!
I tutaj Walt jest już bezpieczny.
I guess that means I am not a bee. No, you're a wasp.
Tak.
Yes. Surprise?
Odnoszę wrażenie, że ten wąż nawijał przez nie wiadomo ile, abyśmy po prostu uznali, że przegapiliśmy tą scenę. To moja najlepsza teoria. W każdym razie mnie to nie obchodzi. Skończyłem tę recenzję. O kolejnym filmie nie będę już tyle rozmawiał. Miejsce drugie. Titanic: The Legend Goes On. Czyli Titanic: Legenda trwa. Legenda? Legenda? Titanic nie był Spider's Web, A Pig's Tale był swego rodzaju doświadczeniem. Był tak kiepski pod każdym względem, że w pewnym sensie był interesujący. W końcu gdzie indziej zobaczycie to?
This place is a madhouse. Let's go.
Albo to?
Get off this roof! It'll be okay.
Przy tym filmie ryzykujemy utratę zmysłów, więc przynajmniej jest zastrzyk adrenaliny. Nie wiem, odnoszę po prostu wrażenie, że twórcy mieli nierówno pod sufitem. A ten film jest wizualizacją tego całego szaleństwa.
This is the best part.
Filmy potrafią być tak kiepskie, że stają się dobre. Oczywiście nie nazwałbym poprzedniego filmu dobrym, jednak mogę znaleźć w nim jakieś pozytywy. Trochę naciągane, zgadza się, ale mimo wszystko. Są również filmy takie jak ten, które są tak przeciętne, że po prostu okropne. Animacja jest zazwyczaj przeciętna. Historię słyszeliśmy nie wiadomo ile razy.
In any case, you can't come.
A artefakty niskiego budżetu nie tylko nie śmieszą, ale czasem nawet irytują.
There's something you should know, so I'm gonna tell you so. Don't sweat it, forget it, enjoy the show. Working all day, now it's time to unwind. Kick back, relax, take a load off your mind. <laughs> I'll be busting the moves and I'll be busting the rhymes. We'll be busting up laughing 'cause it's party time. Everybody Feeling fine 'cause it's party time.
Jeżeli wcześniej zastanawialiście się, dlaczego pokazuję wam koniec filmu, to to nie jest koniec, to jest początek. Nie marnują czasu. Ale tak właściwie zakończenie jest dość wesołe.
We'd be together again soon.
Znaczy, próbuję być, bo wciąż zginęło sporo osób.
Sorry I took so long.
Ale hej, główne postacie przeżyły. Dowiadujemy się nawet, co stało się z wszystkimi postaciami. Bardzo, bardzo powoli. Jeszcze dłuższe są napisy końcowe. Trwają jakoś 13 minut. Pewnie tylko dlatego, aby film trwał 90 minut. Okej, skończyłem. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, zobaczcie moje inne filmiki i część pierwszą. Zapraszam oczywiście do subskrypcji. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia.